To jest to, co zostało zrealizowane w Chinach w 2010 roku. W 2016 roku zostały zrealizowane prace z tej kolekcji celadonów Fizjonomia przestrzeni, chińskie inspiracje. To jest cały cykl 9 bodaj prac. Do tego są prace Chińskie bramy 3 i Liczydła marzeń 3. I reliefy Fizjonomia przestrzeni, duże na tle jak jednego stoję właśnie, które mają wewnątrz element, który został przywieziony z Chin, zrobiony w Chinach właśnie w Jingdezhen w 2010 roku. Za to te prace powstały w 2012 roku i były pierwszy raz eksponowane w Galerii Miejskiej we Wrocławiu. Reszta prac jest właśnie z tego okresu pomiędzy, aż do współczesności. Dwie prace są w tym roku zrealizowane, trzy duże prace w ubiegłym roku i to są te prace szamotowe, te duże rzeźby ceramiczne. Także to jest taki, powiedzmy, okres ostatnich 9 lat, prawda? To jest tak 9 lat ujęte. Oczywiście wybór pewien, to nie są wszystkie prace, które zrealizowałam, to jest pewien wybór z naciskiem właśnie na ten celadon, na tą chińską i tutaj właśnie w Jeleniej Górze w BWA jest pierwsza odsłona w Europie i w Polsce tych prac zrealizowanych w Lunxian, tych celadonów, bo one były tylko pokazywane w Muzeum Celadonów w Lunxian, były pokazywane w Muzeum w Pekinie i w Muzeum w Tianjin. I one w tym roku przypłynęły dopiero do Polski.
To wystawa dedykowana moim dwom pobytom rezydencjalnym w Chinach. Przy czym tytuł zaczerpnęłam z eseju Olgi Tokarczuk, która bardzo pięknie ujęła w tych słowach ćwiczenia z obcości tą formułę bycia gdzieś bardzo daleko, gdzie przestajemy rozumieć i być rozumiani. Bo to jest takie bardzo mocne doświadczenie i bardzo twórcze. Tutaj pokazuję głównie z Jingdezhen tablice takie porcelanowe, które mają tytuł Nieodczytane z cyklu Znaki i to są prace, które są dedykowane kaligrafii chińskiej. To są dedykowane pismu chińskiemu, a wyniknęły z mojego raz, że zachwytu kaligrafią, ale też wiedzy o tym, że ci kaligrafowie akurat w okresie Mao mieli obcinaną prawą rękę, bo nie wolno im było trenować tej kaligrafii. Drugi pobyt w 2016 roku i tam doświadczyłam znowu tego samego, to znaczy niemożliwości porozumienia się, bardzo miłych i bardzo rzetelnych i fachowych ludzi wokół siebie i na całe szczęście oni są naprawdę znakomitymi fachowcami w swojej dyscyplinie, więc znowu gestami, mową ciała i próbą pisania i rysowania wydostawałam informacje i masą prób, co mogę z tego materiału uzyskać. I z tego materiału właśnie wyszła cała kolekcja prac Fizjonomia przestrzeni, inspiracje chińskie i to są te celadonowe prace, które widzimy tutaj w dużej części, bramy chińskie i liczydła marzeń. To są te przestrzenne formy, które powstały właśnie w Lunxian. Cała wystawa została uzupełniona o prace robione w Polsce w różnym okresie, właśnie między tym czasem, aż do współczesnych prac z tego roku, żeby właśnie pokazać, jak różna estetyka jest tych prac, a równocześnie dla mnie, jak dla każdego autora wystawy, jest zawsze najciekawsze to zderzenie i zobaczenie tych prac. My nie mamy możliwości obejrzenia własnej twórczości w takiej przestrzeni, stąd myślę też ta chęć robienia wystaw i takie zmaganie się z tą materią, żeby ją pokazać i żeby zobaczyć samemu, na ile to się przenosi w W materiale, pewne idee, pewne sposoby traktowania tematu też, więc tutaj są prace w zupełnie innej materii, w glinie szamotowej, takiej grubej, wypalone w piecu anagama, czy tongama się mówi, to jest też piec typu azjatyckiego, ale który my mamy na uczelni, na Akademii Sztuk Pięknych we Wrocławiu, w okolicach Milicza, w naszym domu plenerowym mamy wybudowany na dworze taki duży piec, który palimy 4 dni drewnem. I stąd są właśnie te prace, które są tak mocno spieczone, takie surowe, takie twarde w wyrazie.